Tworzenie ankiet i formularzy w Google Sheets, Google Forms. Logujemy się na konto Google i tutaj sobie w narzędziach szukamy Google Forms. Mamy formularze. Teraz musimy utworzyć sobie jakiś formularz. Możemy wykorzystać tutaj jakieś templatki gotowe lub po prostu utworzyć pusty formularz. Ja utworzę pusty formularz. Tutaj możemy sobie ustawić jakąś nazwę formularza i krótki opis oraz pytania, więc możemy sobie wypełnić. Opis możemy, ale nie musimy. I możemy sobie lecieć z pytaniami. Ja jeszcze od razu tutaj ustawię wiadomość. Tutaj są odpowiedzi, możemy sobie kliknąć tutaj link do arkuszy i możemy sobie utworzyć arkusz, do którego będą wpadały do Google Sheets odpowiedzi. E, tak, formularz bez nazwy. Ok, właśnie, to najpierw możemy sobie tutaj jeszcze nadać. O, jest aplikacja. E, dobra, nazwa jest, teraz link, aplikacja, ok, odpowiedzi. Klikamy utwórz. Możemy też wybrać sobie już istniejący arkusz Google Sheets, do którego mają wpadać odpowiedzi, wtedy się utworzy dodatkowa zakładka. Też fajna opcja, to jest pierwszy plik na tym koncie, więc będę robił to od zera. Tutaj już wpadną odpowiedzi. Tymczasem ja jeszcze na szybko ustawię sobie tutaj. Tutaj damy nie zbieraj maili, ponieważ użyjemy innego sposobu. To OK. I tutaj jest komunikat potwierdzający, więc możemy sobie coś swojego napisać. Mamy podziękowanie. Adresy e-mail nie musimy zbierać. I OK, dobra. Ustalenia są gotowe. Teraz możemy sobie przejść do tutaj pytań naszych, więc sobie robimy pytania. Tutaj możemy sobie dać imię, krótką odpowiedź, długą odpowiedź i różne inne fajne, ciekawe bajery, które się przydają. Możemy też załączać pliki, na przykład do C V, więc dajemy imię wymagane, następne.
Nazwisko, również krótka odpowiedź, wymagane, też krótka odpowiedź. Również możemy sobie duplikować lub usuwać i włączyć, wyłącz-, wyłączać jako wymagane. Tutaj widzę, że jeszcze jest opcja weryfikacji odpowiedzi. Też może się do czegoś przydać, jeśli tworzymy jakieś bardziej zaawansowane. Ok, tu może być długa odpowiedź, jeśli osoby odpowiadają. Tutaj też, o, widzę, że Google nawet już wykrywa, jakie jest pytanie i sam automatycznie dopasowuje sobie tutaj, jaka to powinna być kategoria, rodzaj pola. Ok, no pokażę jeszcze tutaj możemy sobie zrobić wybór, wybór jednokrotny. Dajemy sobie opcje, yy, różne i wtedy osoba może kliknąć tylko jedno pole. Tak samo mamy tutaj wielokrotny wybór, możemy sobie te opcje odhaczać. Yy, tutaj kolejna opcja yy, i możemy sobie to później zrobić podgląd, jak to wygląda, oraz opublikować, co zaraz pokażę też. Dobra, teraz dajemy publikuj i w tym przypadku każda osoba mająca link, która dostanie takiego linka albo po prostu przejdzie jakimś tam przyciskiem umieszczonym na stronie czy cokolwiek, to każda osoba będzie mogła ten formularz sobie wypełnić i o to nam właśnie chodzi. Mamy opublikowane. Tutaj możemy sobie ten link skopiować. Możemy go też skrócić i skopiować, gdzieś go sobie tam zapisać. I teraz każda osoba, która wypełni, to pojawi się tutaj w tym miejscu. Jako odpowiedzi będziemy mieli podgląd, będziemy mieli też tutaj statystyki z każdej odpowiedzi.
I w naszym pliku na Google będziemy mogli sobie podejrzeć i nawet edytować, czy jakieś notatki tutaj robić obok. Po prostu każda osoba, która wypełni, to trafi nam tutaj. I możemy teraz też kliknąć udostępnij i do tego pliku z odpowiedziami dodać jakąś nową osobę, która będzie miała dostęp do edycji tego pliku. Tak samo możemy dodać kogoś, kto będzie miał dostęp do edycji, czyli udostępnij i tutaj tak samo jako osoba edytująca możemy sobie kogoś dodać.